Jest aktualizacja dla ZV-E1 i wielu, wielu kamer Sony. Spauzuj sobie wideo, jeśli chcesz przeczytać nowe funkcje. Jak zaktualizować? Już pokazuję. Po prostu ściągnij na twoją kartę pamięci bez folderów, tylko plik. Możesz oczywiście użyć aplikacji w telefonie, by zrobić aktualizację, update, ale prędkość pobierania jest tragiczna i szkoda czasu. Menu, Setup Option, Version, Software Update. Execute. I teraz ekran będzie czarny i to światełko będzie migać. Nic nie rób, połóż, nic nie przyciskaj. To się zrobi samo. Body update complete. Ktoś wie, co to za maszt? Czy to jest 5G? Co to jest, panie kolego? Test stabilizacji. Teraz nie ma żadnej stabilizacji włączonej, ale tu jest błoto. Włączmy steady shot. Steady shot. A nie widzę żadnej, żadnej różnicy na steady shot. Active. I tu już oczywiście już crop. Active. I zmieńmy sobie teraz na super active. No dobra, nie super active, ale dynamic, dynamiczne. Piękny tygrys, piękne kolory. Mamy zachód słońca już za chwilę. Najwyższa stabilizacja, czyli ta aktywna. No, wygląda nieźle. Kurde, żebym nie wszedł w minę. Bo ja mam takie buty, jak wejdę w minę, to hej, a tu są tak zwane miny. Nawet te teraz dopiero zauważyłem. Niektóre suche, a niektóre nie. Dynamicznie aktywna tam to była. Ta jest aktywna. Dużo szerszy kąt, tak jak widzimy. Fajnie to wszystko widać. Wbudowane mikrofony, co jest też bardzo fajne, bardzo dobre ma mikrofony ten sprzęt. Praktycznie nie trzeba kupować shotguna. No takiego krótkiego, wiadomo, że dalej, ale i tak te shotguny takie od Sony są na 3-4 metry max, a później już się robi ten tego. Przynajmniej z recenzji tego, co widziałem. No dobra, to jest ten Active, czyli ten drugi od najmocniejszej. I teraz w locie możemy zmienić na standard, standardowy. A propos, co to masz? Torebkę męską. <laughs> Męska torebka, kurde. Nie, to jest do kamery, no muszę coś w nią trzymać, nie? Panie, 15 tysięcy. 16. <clears throat> Kiedyś jakbyś 10 lat temu łysym z dzielni powiedział, że będą chodzić w torebkach, to by cię przekopali, a dzisiaj taka moda. Jaką masz torebkę? Ja mam tak, z czerwonym paskiem. <laughs> A nie ma, dobra. Dobra, bo biegamy od tematu. Off. Wyłączona.
No dobra. Jest jeszcze opcja defocus. Damy sobie na standard. Defocus, ale to już, czyli tło będzie wyblurowane, ja będę w miarę ostry, ale ustawiłem chyba na minimum. Zróbmy sobie zooma. Teraz będzie to bardziej widać. Nie no, jakość w tej kamerze jest dopruta. ZV-E1 z pełną klatką jest jak noktowizor, mimo że już jest dość ciemno. Pod wieczór robi wrażenie. Żaden smartfon nie zrobi ci takiej akcji. Mimo że jest to f4. Chciałem kupić 2.8, ale nie mają power zooma, a power zoom jest zajebisty. Ja power zooma chcę, bo sobie robię tak, pik, power zoomem. Mogę kontrolować, mogę zrobić zooma z telefonu, a bez power zooma nie zrobisz. Nie wiem, czego w wersji master nie ma power zooma. Dziwne, ale prawdziwe. O, gajowy idzie. To przełączam. Jak świetnym jest faktem, że używam Xiaomi aktualnie 14 Ultra w tak cienkim pomieszczeniu, światłowo, bo w ogóle nie włączyłem lamp. I do tego podłączyłem mikrofon od Sony, ten, który jest do kamer, i mam podgląd na drugim Xiaomi. Ale to jest technologia w dzisiejszych czasach. Ale to wideo nie jest o tym, wideo jest o Sony. A Sony ZV-E1 jest taki fajny, jak był. Dla mnie nie ma różnicy z tym nowym firmware, gdyż przed aktualizacją wszystko było w porządku. Po aktualizacji tym bardziej. Miałem nadzieję na troszkę lepszą wideostabilizację, ale niestety jest jak jest. Może troszkę większy crop jakby zrobili, ale jest ok, moim zdaniem. Ta kamera mi nie służy do vlogowania. Do vlogowania to porządny smartfon z szerokim kątem, masz dużo taniej, szybciej, wygodniej, bo jakby ktoś chciał ci ukraść, to tego do kieszeni nie włożysz szybko i nie uciekniesz, a telefon włożysz. A jakość jest na dzisiejszych nowych telefonach, jak widzicie, bardzo dobra. Przypominam, że tu jest tylko jedno światło na górze, praktycznie ciemno. Najważniejsze pytanie. Czy się przegrzewa? Nigdy mi się nie przegrzał. A używam zawsze maksymalnych ustawień. Ja nie używam jakichś tam Full HD, czy tam jakieś 100 megsów, czy coś. 610 bit, 4, 4, 4, 10. Maksymalne ustawienia. Po to to kupiłem, żeby no, najlepsza była jakość. I nigdy się nie przegrzał. I to takie gadanie, że się przegrzewa, przegrzewa. No okej, gdybyś nagrywał podcasty na przykład. Nie kupowałem tego do podcastu, z tego względu, że jest jedna karta, zaprosisz gościa fajnego, wspaniałego, no i co mu powiesz, że sorry, ale kamera się wyłączyła, nagramy to jeszcze raz? To wyjdzie po prostu. No nie, no nie, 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 takich rzeczy nie robi. To musi być niezawodny sprzęt, a ten sprzęt, no właśnie, może się przegrzać, może nie musi, ale może. Dlatego do tego bym go nie używał. To jest do innych celów, to jest do właśnie vlogi, tego typu, co możesz powtórzyć, ale jeśli dzisiaj nie wyjdzie, to się nic nie stanie, to zrobisz no, i tak dalej. Prawda? Rozumiesz? I to mi się podoba. Zajebisty sprzęt. To jest petarda. Tak myślałem, żeby kupić APS-C, ten FX30, ten z tym wentylatorem. Pff, co ty, to bym zrobił taki błąd, że hej. Zresztą zobaczcie, co się dzieje na YouTubie. Jedno ujęcie to jest 20 sekund max. Wideo popularne są szybkie. Wham, bam, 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 czen, akcja. Długie wideo to nie ma sensu, bo to nudne, nikt tego nie ogląda. Ja u siebie widzę na kanale, że 3 minuty max, już tego nikt nie ogląda. Czyli dotrwałeś do tego momentu, gratuluję i to wideo już jest za długie, więc kończymy. Bach.